Ja teraz kopię sobie w tym momencie prawy low kick, następnie w tym momencie on pokazuje swoją prawą nogą mi, żebym ja zrobił sobie obronę lewą nogą. Czyli biję sobie low kick, obrona, low kick. I teraz na moją komendę, panowie, ja mówię raz, jest akcja low kickiem, obrona low kickiem. Nasz kolega, to jest nasz partner teraz, po akcji moim low kickiem, pokazuje mi, że ja mam czas się obronić. Czyli ja sobie stoję w pozycji walki, mówię jedynka, jeden, hop, hop i hop. I lecimy dalej. I bądź dwa, hop, hop, hop. I teraz tak, na moją komendę jest akcja low kick, obrona low kick. I teraz kolega, czyli jak ja bym w tym momencie był kolegą, to ja teraz mam pokazać w tym momencie w ten sposób, że on mi teraz kopie na przykład, kopie mi low kick, tak? Ja teraz pokazuję mu do góry nogę. O, i teraz kopię. Dokładnie. Więc teraz chciałem, żeby kolega teraz Olek, tak? Pokazał nogą lekką do góry tylko, dobra? Tak jest, żeby on teraz wiedział, że ma dać obronę. I jeden! Dobrze, skręcamy się lekko jeszcze piętką do środka, panowie. I cztery! Mateusz, kręć bioderkiem, kręć piętką do środka, kręć bioderkiem. Dziewięć! Tak, 10!